Witam Cię na kanale numer 1 dla ludzi, którzy chcą się poprawiać z każdym dniem i najlepszym kanale dla typerów. Dzisiaj poruszymy sobie w naszym podcaście stricte typerski, szybki, szybki, ale niesamowicie, niesamowicie ważny aspekt. To jest dwa rodzaje inwestorów. Dwa rodzaje inwestorów i dlaczego ludzie nie rozróżniają tych rodzajów, a najczęściej, a jest to rzecz bardzo, bardzo, bardzo ważna.
I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
W momencie, w którym nie wiem, czy jesteś osobą aktywną fizycznie, czy lubisz sport i tego typu zainteresowanie i pasję masz, natomiast posłużę się takim przykładem. Wyobraź sobie osobę, która planuje poprawić swój wyskok. Planuje poprawić swój wyskok i chce ten wyskok wypracować na skrzyniach, więc ustawia sobie jakieś tam poziomy, tak? I później chce robić progresję. Więc bardzo często w inwestowaniu w zakłady spotykamy się z tym, że ludzie ustawiają sobie tę poprzeczkę za wysoko. Mianowicie chcą być inwestorami agresywnymi, ofensywnymi, inwazyjnymi, przedsiębiorczymi. Chcą być inwestorami, którzy spędzają właściwie cały swój dzień na to, aby przeprowadzać research, na to, aby analizować, na to, aby kalkulować, co jest dobrą opcją, czy już w co zainwestować, ile zainwestować. Większość ludzi, 99,99% ludzi nie będzie miało bardzo ciężko, aby jak gdyby aby wskoczyć na tę skrzynię. Ustawia sobie za dużo skrzyni. Chce być od razu inwestorem ofensywnym. Natomiast nie potrafi być inwestorem defensywnym. W momencie, w którym nie staniesz się, nie opanujesz na początku tego pierwszego kroku, czyli w momencie, w którym nie będziesz dobrym inwestorem defensywnym, a według mnie każdy może być dobrym inwestorem defensywnym opierającym się na wiedzy przekazywanej przez innych ekspertów, działającym niejako na autopilocie, gdzie mówimy tutaj raczej o inwestycjach długoterminowych, gdzie tam zwrot wynosi w zakładach od 40 do 50%. Bardzo wiele osób uważa, że jest lepsze. Bardzo wiele osób obstawia, inwestuje w spekulacje. Inwestuje w spekulacje, jest ogromna różnica między inwestycją a spekulacją. To jest jeden z największych błędów, które ludzie popełniają. Chcą skakać, a nie potrafią chodzić. Więc jak możesz być dobrym inwestorem defensywnym? I powiem to jeszcze raz. Uważam, że każdy, każdy może być dobrym inwestorem defensywnym, bo w dzisiejszych czasach mamy taki dostęp do wiedzy, że na pewno jest ktoś, kto zna się na inwestowaniu w tego typu zakłady. Opierając się na jego wiedzy, możesz faktycznie uzyskać tutaj taki, a nie inny profit. Więc pamiętaj o tym, aby na początku zainteresować się tym, co robi dobry inwestor defensywny. No i właśnie, co faktycznie charakteryzuje dobrego inwestora defensywnego. Dobry inwestor defensywny przede wszystkim zna swoje ograniczenia.
Zna swoje ograniczenia, bo w inwestowaniu twoim największym przeciwnikiem jesteś ty sam. Twoja psychologia, to jak jesteś ułożony, to jak potrafisz się kontrolować, to jak siebie znasz, na pewno kontrolowanie swoich oczekiwań i kontrolowanie swoich... W momencie, w którym bardzo wiele osób sądzi, że ten pieniądz pojawi się szybko. Nie ma w inwestowaniu szybkiego pieniądza. Wszystko musi być rozpracowane w perspektywie 5, 10, najlepiej 15, 30 lat. W momencie, w którym patrzymy tak na to w ten sposób, również opierając się na wiedzy, którą zyskałem z książki Pułapki Myślenia Daniela Kahnemana, bardzo, bardzo, bardzo dobra książka psychologiczna. Również stosując taką taktykę, myśląc o tym perspektywicznie, zauważono, że inwestorzy, którzy stosowali taką taktykę, byli lepsi w swoich przewidywaniach o 32%. O 32%, czyli 1/3. Jest to kolosalna różnica. Jest to kolosalna różnica i kolosalny atut, który możemy wykorzystać. To jest mój szybkie podzielenie się wiedzą, którą udało mi się zdobyć i pamiętaj, znaj swoje ograniczenia. Znaj swoje ograniczenia i wiedz, że walczysz z samym sobą w inwestowaniu, a nie z bukmacherem. Tyle na dzisiaj ode mnie. Widzimy się za tydzień.